Panie Mirosławie, gdzie pan by zaczął opowieść o swojej teatralnej drodze?
Gdzie bym zaczął? W liceum ogólnokształcącym, które kończyłem w Białymstoku, numer sześć. Pani wychowawczyni polonistka zawsze mi mówiła: grasz, grasz.
Tak? A jak się nazywała, pamięta pan, jak się nazywała pana polonista?
Zenobia Zaborowska.
To nie znam. Pytam dlatego, że ja też skończyłem to liceum. <laughs>
Zenobia Zaborowska to były dawne czasy.
Mhm.
Yy, zawsze uważała, że gram, byłem w klasie humanistycznej, yy, że gram. Spróbuj, idź, zobacz. Na początku zwątpiłem.
Czyli ona widziała w panu ten talent.
Ona we mnie widziała. Ona widziała we mnie talent.
Mhm. Mhm.
E, poszedłem na pierwsze konsultacje, które prowadził mój obecny mój kolega, z którym pracowałem wiele lat, Piotr Damulewicz. Przeraziłem się okropnie, bo ja nie należałem do żadnego koła teatralnego, nie udzielałem się w żadnej, w żadnym domu kultury. Tak jak koledzy, którzy przychodzili, opowiadali, że ten jest u Siecha, ten jest tu u Tosi Sokołowskiej, i, a ja z ulicy.
Mhm. W klapsie. Mhm. Nic. Mhm.
No i zraziłem się i, i nie zdawałem. Po czym poszedłem na studium rolnicze, bo coś trzeba było robić, żeby nie uciec od wojska.
Mhm.
I postanowiłem sobie, studi- już ucząc się w tej szkole, nie, nie, tak być nie może, ty musisz iść tam. No i się dostałem, zdałem, byłem jednym z lepiej zdających
Mhm.
wtedy jeszcze, jak, jak zdawaliśmy te egzaminy. Skończyłem czteroletnie najwspanialszą przygodę mojego życia
Czyli Wydział Lalkarski w Białymstoku.
w Białymstoku.
A który to był rok? Jakie to są lata tych studiów?
Byłem czwartym albo piątym rocznikiem, czyli nie potrafię w tej chwili sobie tak, nie przygotowałem się.
Czyli początek lat osiemdziesiątych, koniec siedemdziesiątych.
siedemdziesiąty, siedemdziesiąty, koniec, koniec siedemdziesiąty, siedemdziesiąty ósmym zdaje się ukończyłem.
Tak. Mhm, okej. Mhm, mhm.
I też to szkoła teatralna, ten wydział, to były wspaniałe czasy. Ja przeżyłem tam tak wspaniałe chwile. Ja przeżyłem tam strajki. Ja przeżyłem tam wybór Polaka papieża. Ja przeżyłem tam y, katastrofy samolotów, kiedy ginęła Anna Jantar, kiedy ginęli bokserzy Stanów Zjednoczonych i, i miałem wspaniałych profesorów, bo ja pracowałem z panem Wilkowskim, z panem Rauem, których nie, nie ma już, z gigantami lalkarstwa polskiego, z panem Janem Plewako, z panem Tomkiem Jaworskim.
Z gigantami, można powiedzieć, prawda? Ta... Mhm.
I to była wspaniała przygoda. Ja y, studia wspominam jako najprzyjemniejszy czas w moim życiu. Teatr też, teatr też, teatr.
Mhm.
Y, y, po, po szkole chciałem spróbować czegoś, żeby nie... Dostałem propozycję od razu angażu do, do Białostockiego Teatru Lalek, ale chciałem coś spróbować. Mówię, nie, pojechałem do Olsztyna.
Do Olsztyna, do Teatru Lalek Czerwony Kapturek.
Czerwony Kapturek, w którym wytrzymałem sezon.
Dlaczego?
E, tam kwestia mieszkania. Mieszkałem w malusieńkim pokoiczku w Teatrze Starym, który się mieścił jeszcze na zapleczu tam placu Bema.
Mhm.
Nie wiem, czy pan pamięta tam ten, ten stary teatr.
Mhm.
I miałem taki mały pokoik i to jednak ta ciasnota, to wszystko, no i y, warunki i troszeczkę względy osobiste.
Czyli warunki takie sobie. Mhm.
Ja wybrałem się tam z kolegami i wszyscy mi odradzali, żeby, żeby nie robić tego, żeby spróbować iść samemu, bo akurat no niestety przekonałem się, że co innego jest szkoła, co innego jest praca, co innego jest teatr.
Mhm.
No ale jak wróciłem do Białegostoku, bo każdy powrót do Białegostoku to był, jak wjeżdżał pociąg do Białegostoku, to ja miałem uśmiech na ustach. A jak wyjeżdżałem, byłem zły, byłem zdenerwowany. Znowu ten Olsztyn, chociaż piękne miasto.
Ale panie Mirosławie, wszyscy mi opowiadają, że tu właściwie marzenie jest po, po, po lalkach białostockich, to ten B T L.
Piękne.
B T L to jest cel. Ktoś tu ostatnio wyśpiewywał podczas jednej z rozmów, a pan dostaje propozycję i nie idzie do B T L-u, tylko do Olsztyna.
Być może.
Cóż to jest za decyzja? To ci koledzy pana tak ściągnęli na manowce.
Tak, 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 tak.
<laughs>
Pojechaliśmy tam, pojechaliśmy tam w trójkę z koleżanką i kolegą. Oni w tej chwili są małżeństwem, oni mają swój prywatny teatr w Olsztynie, Teatr Kordunowiczów.
Mhm.
I tam żeśmy, nie był to zły okres dla mnie, ja nie powiem. Ja tam grałem główne role, grałem fajnie, fajne były.
Mhm. Mhm.
Tylko te kwestia i mieszkania, wiadomo, tęsknota za Białymstokiem.
Mhm.
To też dużo.
Mhm.
Jestem takim człowiekiem bardzo rodzinnym i tam zupełnie co innego było niż w Białymstoku. No tak jak mówię, wracałem z taką miłością do, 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 do Białegostoku. Ja uważam do tej pory, że ja nie widzę siebie gdzie indziej.
Mhm.
To jest moje miejsce.
Mhm.
To jest moje miejsce i to jest mój, e, moje ukochane miejsce. Białystok się tak zmienił przez te, przez te lata, że człowiek e, popatrzy na to wszystko i mówi, Boże, jak tu kiedyś to było to, kiedyś było to, teraz jest to. I, i jak my się rozwijamy, jak się, roz, jak się rozwinęło to wszystko.
Mhm.
Budowałem ten teatr, bo na praktykach studenckich. Trafiłem jeszcze na praktyki studenckie, budowaliśmy tam na dole, siedzieliśmy, robiliśmy w wentylatorni. Jedna grupa przy teatrze, druga przy Filharmonii Białostockiej, która się wtedy akurat na ulicy Podleśnej budowała.
Mhm.
I, i mówię, no chciałem tu być. I kiedy wróciłem przed rozmowami sezonowymi, przyjechałem do dyrektora Rała, to sobie, już? Już ci się znudziło? Już masz dość Olsztyna? Już chcesz tu? Ja mówię, tak, tak, już chcę tu.
Mhm.
I tak wróciłem i tak jestem tutaj trzydzieści cztery lata, bo ja miałem przerwy troszeczkę w pracy.
Mhm. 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 Ale wtedy, wtedy ten powrót to był, to był, to był początek lat osiemdziesiątych, prawda?
Tak, tak.
To był ten powrót tutaj do...
osiemdziesiąty rok chyba. Chyba osiemdziesiąty, jak się nie mylę.
Mhm, mhm. Ale pan jest z Białegostoku? Ta miłość do Białegostoku to jest miłość wrodzona, wyrodzona zupełnie.
Tak. Wyrodzona. Rodzice pochodzą spod Siemiatycz.
Aha.
To jest mała wioska prawie przy granicy z Białorusią, Klukowicze. Kiedyś gmina, czyli to jest, na tamte czasy była to spora wioska.
Mhm. Mhm.
Ja tam zresztą spędzałem co roku wakacje, bo kocham, kochałem wieś, kochałem ludzi, którzy tam mieszkają, kochałem tych wszystkich. Próbowałem rozmawiać tak jak oni, chociaż nie mogłem się tego nauczyć.
Mhm. Bo to jest królestwo, po pierwsze prawosławia, ba, e, ogromna ilość osób prawosławnych, nawet w Hajnówce to już większość chyba nawet, więc prawosławia, jest tam duża mniejszość białoruska, niezwykle interesujący kawałek e, Podlasia, prawda?
Tak, tak. Tam nawet mniejszość ukraińska, bo tam się mówiło z naleciałością ukraińską, nie białoruską, tylko nie tak miękko, tylko twardziej.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Chadili, rabili, takie, nie, nie tak jak, jak, jak na Białorusi.
Mhm. Więc prawdziwe skrzyżowanie kultur, można powiedzieć, prawda?
Tak, i też każda wakacja, nie jeździłem po obozach, nie jeździłem po żadnych koloniach.
Mhm.
Ja spędzałem wakacje. Miałem dwie babcie w tej samej wsi, jedna mieszkała w jednym końcu wsi, druga w drugim, więc wszystkie ciotki, wujkowie. I, i to były najwspanialsze wakacje. Najwspanialsze wakacje, które się chętnie spędzało, bo przyroda, bo rolnictwo. Musiałem pomagać babciom, babci, dziadkowi.
Mhm.
Mieli duże gospodarstwo rolne i, i trzeba było. I, i fajnie, zawsze dostawałem jakiegoś grosza za to. A miał...
To dziadkowie musieli być załamani, panie Mirosławie, jak pan rzucił tę rolniczą szkołę na rzecz Akademii Teatralnej.
Nie, nie, dziadkowie nie.
<laughs>
Powiem panu, że mm, kiedyś tata mój Nigdy, nas była czwórka w domu. Miałem czterech, ze mną czterech braci.
Mhm.
I nigdy rodzice nie, wymusza, nie wymuszali na nas, gdzie mamy iść.
Decydujcie sami.
Tak, macie zarobić na siebie, macie zarobić na swoją rodzinę i róbcie, co uważacie. I, i nigdy nie było to. Jak ja wybrałem szkołę teatralną, tata nigdy nie mówił, ani mama, że źle zrobiłem. Nigdy nie mówili, że źle zrobiłem. Tylko że
A pan nigdy nie miał takiego poczucia, że źle zrobił? Nie miał pan poczucia, nie żałował pan nigdy tej decyzji?
nie. Nigdy nie, ża- nie, nie żałowałem tego, może dlatego, że tak jak panu mówiłem, ta szkoła to było moje najwspanialsze przeżycie.
Mhm.
Ci ludzie, praca z tymi ludźmi, z kolegami, którzy, z którymi studiowałem, nie tylko na roku, ale i z tymi, którzy byli wyżej, którzy byli niżej. Ta przyjaźń. My do tej pory się przyjaźnimy, bo, bo, to jest, bo to była mała grupa. Jeżeli u mnie na roku było dwadzieścia osób, skończyło czternaście osób, to wie pan, no taka selekcja była bardzo duża.
Mhm.
I, ale utrzymywaliśmy ze sobą do tej pory, dzwonimy, piszemy do siebie. Już niektórzy niestety, już niektórych nie ma, ale co zrobić, takie jest życie.
Mhm. Nie bał pan się trochę tej, tej wspaniałej szkoły, która okazała się wspaniała, tak pięknie pan o niej opowiada, kiedy pan do niej przyszedł, bo mówi pan o tym, że nie było kółek recytatorskich, nie było tych teatrów, właściwie świat nieznany zupełnie, wskazany palcem przez polonistkę, skierowany na te tory. Trafia pan do tej szkoły, to był, no wyobrażam sobie, świat zupełnie panu nieznany.
Zupełnie nieznany
Był strach, czy od razu minął? Czy pan w to wsiąkł zupełnie w tę w tę szkołę?
Powiem, że zajęcia, które były, ja miałem zajęcia, które uwielbiałem, miałem zajęcia, których się bałem. Bałem się bardzo technik wokalnych, bo zawsze uważałem, że nie potrafię dobrze śpiewać. Dopiero będąc tu w Białostockim Teatrze Lalek, kiedy kierownikiem muzycznym został Krzysiu Dzierma, powiedział mi, ty potrafisz śpiewać. Mirek, ty się boisz. Ty umiesz śpiewać, tylko ty się boisz.
Mhm.
Ty musisz się otworzyć. I on mnie nauczył śpiewać. Ja przy nim uwierzyłem w to, że ja potrafię śpiewać. A w szkole bałem się, bo miałem fajnego profesora Jana Bondara, który miał techniki wokalne u nas. To był postrach taki na, na studiach i, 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 i zawsze się bałem, zawsze miałem tego. Potem, się był, potem był znakomitym przyjacielem. Kiedy już było się na trzecim, czwartym roku, to nie był profesor. To już był, był naszym dziekanem. Wybraliśmy go dziekana studentów i był wspaniałym człowiekiem. Był wspaniałym człowiekiem, do którego można było z każdym, z każdą sprawą pójść. Taki sam był Jan Wilkowski.
Jan Wilkowski jak wchodził do tramwaju, wie pan jak tramwaj, co to jest tramwaj w szkole teatralnej?
Nie.
Schodami się wchodziło na pierwsze piętro, był taki korytarz, na którym stały fotele.
Mhm.
I tam się siedziało i to myśmy nazywali tramwajem.
Okej.
I dziekan jak wchodził, wystarczy, że spojrzał i mówi, masz problem. Będę wolny o osiemnastej, przyjdź do dziekanki. A dziekanka to było jego mieszkanko na dole. On, on widział, że coś gnębi, że coś tego.
Mhm.
No i, i te zajęcia z nim wspaniałe. Ja maskę miałem u niego na czwartym roku i też wspominam sobie ten egzamin, do tej pory go, do tej pory go pamiętam, bo przy egzaminie końcowym postawiłem pięć piątek. Pięć piątek postawiłem, cztery wiedziałem od razu, a piąta to było zaskoczenie i tą piątą dostałem. I e, ja się, byłem zaskoczony, on był zaskoczony tym, co ja potrafię zrobić i wtedy też ten człowiek uwierzył w siebie, że, że jednak coś potrafi, że jednak coś y, z siebie daje. Bałem się zawsze technik, y, nie te, y, gry aktorskiej.
Mhm.
Waldek Śmigasiewicz prowadził z nami zajęcia. Zawsze się bałem tych zajęć, zawsze uważałem, że, że nie potrafię. Też mnie otworzył, też mi dużo pomógł. Dużo mi profesorowie pomogli. W lalkach to, to, to Basia Muszyńska to po prostu koleżanka, z którą pracuję do tej pory, która uczyła mnie pacynki, to, to jest żywioł, to jest lalka, którą kocham. Tylko my już nie gramy lalka. Szkoda, my już tak mało lalkami gramy w tej chwili. Ja tu przyniosłem taką swoją jedną z, z pierwszych lalek, które zagrałem w Białostockim Teatrze Lalek. Zrobiliśmy na scenie propozycję Rumcajsa z koleżanką Elizą Krasicką, Haliną Kieszkowską, Mietkiem Fiodorowym, ze mną i z Bogdanem Rałem, synem dyrektora Rała.
Mhm.
To była ta taka scena propozycji, po prostu zróbcie coś. No i zrobiliśmy, objeździliśmy Polskę wzdłuż i wszerz, województwo białostockie, każdy dom kultury, każdą szkołę, trochę świata.
Mhm.
Zagraliśmy masę spektakli i to była sztuka, która dała mi takie, taką satysfakcję. I, i, i uwierzyłem w to, że, że jednak i tymi lalkami potrafię zagrać, i na żywym planie potrafię zagrać, i śpiewać potrafi, potrafiłem zaśpiewać, bo to był spektakl muzyczny, muzyczno, taki Katarzyny Gertner piosenki były z, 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 z musicalu, tak, który ona stworzyła.
Mhm.
I fajnie, fajnie było i fajnie jest. Tylko że to się kończy już powoli wszystko.
O! Coś się kończy, coś się zaczyna, panie Mirosławie.
Mam, mam Czekam na emeryturę.
W oczekiwaniu na emeryturę pytam dalej, bo interesuje mnie bardzo to przejście y, aktorsko na linię aktor-inspicjent, bo pan przecież jest inspicjentem również w tym teatrze.
Aha, już, już mówię, już mówię.
To jest bardzo ciekawe, bo jest aktor, ma pan, jak rozumiem, taki czas y, intensywnego grania, są przerwy, ale jakby potem, rozumiem, że po tej przerwie jest powrót do teatru już w roli inspicjenta, ale też pan przecież grywa w teatrze, prawda?
Była taka sytuacja, że jedenaście lat grałem na scenie. Po jedenastu latach zamarzyłem sobie spróbować czegoś innego.
Mhm.
Nie było to związane z tym, że, że coś mi nie wychodziło, że coś, tylko po prostu dostałem propozycję od kolegi, chodź do mnie do szkoły, do y, firmy, poprowadzimy firmę. Chodziło o sklep budowlany, y, duża firma na, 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 na terenie Białegostoku.
Mhm, mhm.
No mówię, dobra, spróbowałem. Żałowałem bardzo tego. Wyjeżdżałem też często do Norwegii w tamtym czasie.
Mhm.
Wiadomo za czym.
No jasne.
Jeździło się, żeby troszeczkę dorobić.
Mhm.
I w pewnym momencie, po kilku latach, spotkałem na ulicy koleżankę, która mówi: Mirek, jedna z, z pań wyjeżdża do Ameryki i zwalnia się etat inspicjenta. Przyjdź, przyjdź, bo ty... I przyszedłem. Nie, podpi- nie zapytałem o warunki, nie zapytałem nic, tylko od razu na drugi dzień zacząłem pracę. Byłem tak szczęśliwy, że wróciłem. Był to etat inspicjenta z możliwością dogrywania, czyli mogłem, jeżeli, jeżeli reżyser uważał, że jestem potrzebny, ja nigdy się nie pcham, nie pchałem na scenę.
Mhm. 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 Mhm.
Jeżeli, jeżeli ktoś uważał, że, że akurat jestem potrzebny, bardzo chętnie wykonywałem te polecenia. Teraz też gram w kilku spektaklach, a za chwilę na Pełnym Morzu Listonosza, u Pawła Aignera w, w kilku spektaklach też.
Mhm. Mhm.
Z Zemsty zrezygnowałem, bo względy zdrowotne nie pozwalają mi w tej chwili na intensywne próby. Mam problemy troszeczkę z nogami, ale to nieważne. Myślę, że wszystko będzie dobre, dobrze. Powiem panu, że praca inspicjenta jest bardzo ciekawa, ale jest bardzo niewdzięczna. Jeżeli tylko inspicjentura, tak.
Mhm.
Natomiast jeżeli się jest inspicjentem i się gra, jest to bardzo trudne. Bo ja muszę mieć wszędzie y, oczy, muszę wszystko widzieć, muszę wszystko słyszeć, bo jak się coś stanie, to ja odpowiadam za to wszystko.
Oczywiście. I jeszcze zadbać o swoją rolę przy, w tym wszystkim, prawda?
No i zadbać o swoją rolę, która jest czy duża, czy mała, ale jest.
Mhm. Mhm.
Ale jest, bo to ja nie mówię, że to są ogromne jakieś role. Nie, nie są to duże.
Wspominam sobie fantastycznie taką sytuację, kiedy dyrektor Kobrzyński robił spektakl Pięcioksiąg Izaka i e, ja miałem tam być inspicjentem, przydzielonym do, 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 do zespołu. I w pewnym momencie dyrektor mówi: Mirek, nałóż czapkę, wejdź tam. No, wszedłem. Zrób to. No, zrobiłem, zrób to. I zagrałem tam siedem czy osiem ról. Od Żyda, Niemca, Ruskiego, Polaka, prze, prze, przez cały ten. I to też było dla mnie coś wspaniałego. To było coś dla mnie wspaniałego. Spektakl cieszył się bardzo dużą popularnością. A ja miałem taką satysfakcję, że jestem w tym spektaklu, bo to jest bardzo ważne. Tak samo jak, gra, jak u Pawła Aignera byłem w spektaklu. O, i teraz się zaczyna to moje już niestety wiek podaje do, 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 dochodzi do siebie, że zapominam tytułów sztuk.
Oj, wiek, nie ma, nie ma tutaj większego znaczenia. Zapewniam pana, panie Mirosławie, że ja zapominam równie często.
I powiem panu, że grając w spektaklu, małą rolę, małą, śpiewałem, chodziłem, wchodzę na scenę, jestem cały czas, e, słomkowy kapelusz.
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem cały czas na scenie, fajnie, bawimy się tego. I mam taką satysfakcję, jak na koniec wychodzę do ukłonów i dostajemy brawa, kiedy publiczność wstaje, to ja się cieszę z tego, że ja zaistniałem w tym spektaklu. Że dał mi Paweł taką szansę, że, że dano mi taką szansę, że ja mogę się pokazać, że ja mogę to zrobić jeszcze.
Mhm.
I to jest wspaniałe, to, tego się nie zapomina.
Panie Mirosławie, a życie poza teatrem to jest co? Co najbardziej pan lubi robić poza teatrem? Jest coś szczególnego?
Jest, jest coś szczególnego. Mam dom nad jeziorem, niedaleko Sejn. To jest moje taki... Powiem panu, że się wżeniłem w ten dom. <laughs> Wżeniłem się, bo to żony tata postawił ten dom.
Mhm.
I dla mnie każde wakacje ja spędzam je tam. I, i wszyscy się dziwią, co ty w tych gibach widzisz? Co ty widzisz? A ja tam wypoczywam, ja sobie rano wyjdę na werandę. Jak paliłem jeszcze, to zapaliłem papieroska, już nie palę wiele lat, ale kawka, krzyżówka, ptaszki śpiewają, jest fajnie, czego więcej chcieć.
Czego więcej chcieć?
Wieczorem rozpalisz w piecu, weźmiesz sobie piwko do ręki, książka, Żyć, nie umierać. Cudownie, cudownie się tam czuję i, e, i chętnie tam jeszcze. Chętnie, bardzo chętnie.
Mhm.
Żona już jest na emeryturze, więc w tej chwili nawet czekam, może będzie w tej chwili taka sytuacja, że weekend majowy się uda, chociaż nie wiem jeszcze, co tam dyrektor planuje do grania, bo nie mamy jeszcze planu, żeby wyjechać na ten weekend, otworzyć sezon, bo tam wszystko trzeba wodę, wiadomo jak to, jak, jak, jak to wygląda.
Mhm. Jasne, jasne.
Ale to jest przepiękne. To jest przepiękne. No a tutaj troszeczkę działki jeszcze mam razem z, z żony, siostrą, yy, gdzie chodzę, pomagam.
Czyli aktywniej na świeżym powietrzu, z naturą, mówiąc krótko.
Z naturą. Yy, kiedyś rower, ale przez ten mój cholerny kręgosłup w tej chwili yy, yy, troszeczkę zaniedbałem tego wszystkiego, bo jestem po operacji kręgosłupa też.
Mhm, mhm.
Czekają mnie teraz operacje kolan jeszcze, ale no trzeba coś z sobą robić, żeby, żeby dalej żyć.
No jasne.
No bo trzeba dalej jeszcze.
To a propos dalej, mamy siedemdziesięciolecie Białostockiego Teatru Lalek. Czego by pan życzył teatrowi z, te, z okazji tego jubileuszu na kolejne lata, na to dalej? Czego by pan mu życzył?
Wie pan co, ja może nie będę... E, za chwilę powiem o tym, tylko ja powiem coś, coś może coś, co jest... Ja przeżyłem tak wspaniałe czasy w tym teatrze, y, poznałem tu tak wspaniałych ludzi, grałem z tak wspaniałymi kolegami, aktorami, których już częściowo nie ma, w większości już nie ma. Życzyłbym czegoś takiego, jak było kiedyś. Więcej szacunku, więcej zaufania do ludzi, więcej życzliwości.